Witajcie, drodzy widzowie, w siedemdziesiątym drugim odcinku z gry Wojna Totalna Attila. Jak widzicie, będziemy ogrywać Jutów w ramach moda FireforgedEmpire, więc przechodzimy do kampanii. Okej.
Your orders?
Więc jaki jest plan? Po pierwsze zapoznajmy się z czym mamy do czynienia. Okej. Spoko. Aha. Dobra, spoko, fajnie. On będzie dobrym dowódcą. Ten też. A to zrobimy deal.
Greetings, friend. I've called for good ale to ease your throat and...
Dobra, ona jest spoko.
My friend, be welcome. The spirit... Greetings, friend. I've called for good ale to ease your throat and...
O, ale ona będzie z nich najlepsza.
Ha! Good and noble friend.
Dobra.
Welcome! We will talk and then we will feast until our guts rumble and our backsides ache from overuse.
Mhm. Dobra. A tamta ile miała lat?
I look forward to your wisdom, but I trust you will not object.
O, o, zdecydowanie. Z Anglami nie robię handlu. Z Getami robię handel.
Welcome! We will talk and then we will feast until...
Wrzucę im na pożarcie córeczkę i zrobię z nimi handelek.
Well...
I idealnie. I to jest tak. Raz, dwa, trzy. Schodzisz na wodę
On the move, lads!
i lecimy na pełnej.
None shall pass!
Wiem.
Blockading! Fleet ready! Steady as we go! Is there nothing else?
I atakujemy ich.
Ready for orders!
Okej, będzie ciężko.
Get the blockade set up! Leaving the ship.
We take this settlement for the tribe!
Są jeszcze jacyś najemnicy wolni? Hmm. To już wolę wziąć tych. I tych.
Let them cower before us!
Okej. Ale dziwny ten garnizon. Dobra. To lecimy. E, nie. Świetnie.
Warriors eager for blood.
Ty i cała reszta towarzystwa idziecie w jednej grupie.
Battle group ready! Raiders!
Stańcie sobie gdzieś tu. Chociaż zrobimy to inaczej. Staniesz tu.
Grouped and ready.
Ty tu.
Warriors eager for blood!
Ciężka, znaczy średnia piechota stanie sobie na flance.
Grouped and waiting!
Konnica tu.
Battle group ready!
A łucznicy z tyłu.
Burn them! Aye! Take aim!
Podejdź i spal to miasto. Znaczy spal.
Warriors, they await us in
Spal tą wieżę.
Reinforcing troops, and not a moment too soon.
Czekaj. Czekaj, czekaj, czekaj.
And all sorts of hot surprises! <laughs> We shall enter as uninvited guests and take all their offerings with great glee!
Yy, mur tarcz. I zobaczymy, co zrobią.
The enemy has been sighted!
Okej.
Ships awaiting your word!
I lecimy tutaj.
Attack!
Zobaczymy, co zrobią.
We'll kill them all! Gotcha!
A, chcą nam na plecach wylądować?
Warriors eager for blood!
No to pożałują tego. Okej, to moja konnica. Już się wystraszyłem.
Raiders!
E, możecie przeładowywać? Dobra. No to słuchaj, e, podpalaj mi to miasto.
Assault ships reporting! Full speed ahead!
Przyspiesz ich. Naval Rampage.
Ships and all ready!
O, oni nawet mają to.
Riders, advance!
Dobra, coś spróbują, to ich zgniotę.
Forward! Quickly now!
Nadzidziecie z góry.
Riders, advance!
No, ląduj.
As you say!
Nawet nie marnujcie na ich pocisków.
Numbers ready! Ready for battle! Draw your weapons!
I na pełnej.
Forward! Battle ready and eager!
Dobra, ruszyli.
Get running! Warriors eager for blood!
Czemu oni są zagrożeniem dla nich?
Damn! Our ambush troops have been detected.
Ej, no kuźwa, człowieku.
Move it! We'll kill them all!
Momencik, dlaczego oni są w stanie z nimi walczyć na równi z równi?
Fearless warriors!
E, na równi, a ci już nie?
Battle ready and
The enemy has laid an ambush!
We'll kill them all! Raiders!
Formation! Move!
Ships high! Ready and waiting. Fire!
Palcie im miasto.
Oars ready!
Warriors eager for blood! Quickly now!
Hidden units, watch out!
Raiders! Advance at speed!
Fearless warrior!
Battle ready and eager! Warriors eager for blood!
Wejdźcie im do miasta.
Ready! Riders,
We hunger for blood and battle!
Warriors eager for blood! Ready for battle!
Dobra, ty też tu leć.
We hunger for blood and battle! Raiders! Forward! Rapid advance!
Our general is under attack!
Dobra. Lecisz tu.
Move it! Get running!
Curse you! Kill, kill, kill! Ready for battle!
Lądujcie.
Melee fighters ready! Warriors eager for blood!
I lecicie tu. Gdzie?
Men have thrown down their weapons and are fleeing!
Okej.
Blood and battle! Ready for battle!
Lecicie tu.
Hunger for blood and battle! Hold, lads, hold!
Okej. Dołącz tu.
Warriors eager for blood!
Lecisz tu.
We'll kill them all!
Strzelaj tu, znaczy się.
They will bleed!
A ci łucznicy są useless.
We hunger for
Pokrzycz trochę. Łamiemy im morale.
missile warriors! Ready for battle!
Ready for battle! Forward!
Raiders! Scrappers ready!
Lecisz tu.
Warriors eager for blood! Wuda!
Battle ready!
Dobra. Przerwij mur. I lecisz z flanki. Gdzie ty uciekasz, kuźwa, na nich?
Take the heads, charge! We'll kill them all!
Ready!
They will bleed for us!
Dobra. Dobra, chodź tu.
We'll kill them all!
We'll kill them!
Their general has fallen!
Idealnie.
Our victory grows ever nearer!
Scrappers ready!
Pokrzyczcie trochę na nich.
Warriors withdraw!
Our men flee the field of battle. This is a shameful display.
Okej. Dwóch typów nie jest w stanie sobie poradzić z jednym kurwa oddziałem włóczników.
Battle ready and eager. We hunger for blood and battle. Gods, protect us!
Na nich.
Raiders! Battle ready and eager!
Banda kurwa uselessów bez kitu.
We will bleed
Ej no kuźwa, stoicie tu, palcie w nich, zróbcie coś kuźwa, zatańczcie. Dobra, leć tu, bo ci już się od, odpa- rozpadli. No, puszczajcie, żeż kuźwa, ludzie, przegraliście bitwę. A, oni złażą ze statku.
Gods
Dobra, nie, po prostu uznajmy, że pewne rzeczy się dzieją i ja na nie nie mam wpływu, bo, bo nie mam na nie wpływu. Atakuj tu. Chociaż atakuj tu. A wy jak już tak stoicie jak te tłuki, to moglibyście chociaż zejść, zejść i... Zejść ich z flanki.
Bathe the earth with their blood! Fire on them! We hunger for blood and battle!
Dobra, leć i tu. A wy lecicie tu. Banda młotków, kurwa. Jakbym zaczął was zbijać. A, przeszli obok przeciwnika. LOL. L M A O. Haha, hi, kurwa. No nareszcie. Jakim cudem król przeżył, to ja nie wiem.
A unit has fired all of it. Praise the gods!
No, hurra, zajęłem labów w pierwszej turze.
Okej. Mm, tylko kupuj.
Ready for battle!
Muszą się wyleczyć jak najszybciej.
Warriors all! Making for port!
Hmm. Do zburzenia. Do naprawy.
Are you brave or
Okej, świetnie.
Ready for battle!
Albo tu, albo tu. Szczerze powiedziawszy, to się naprawi. To idzie w górę. Tu niech będzie czyszczenie.
Yes?
A wy się szkolicie.
Fight with us! It's a good life!
Wyjdziecie, papa.
We need good fighters! For the tribe!
Podpłyń tu.
Docking! Yes?
A tu niech powstanie ta. Mm, produkcja ryb. Przy użyciu portu, rzecz jasna.
There's a good pork roasting for you, and better ale and mead set aside.
Okej.
But first,
Dobra.
greetings to you. I
Okej, z nimi na razie nie zrobię handlu.
speak quickly and well. Speak quickly.
Nawet nie wiem, dlaczego mam z nimi wojnę. To jest piękne po prostu. Dobra. Okej, no to będzie minus osiem. Minus cztery, jak przejdzie świrowanie. Minus jeden.
For the tribe!
Ach, czeka mi długi okres siedzenia na dupie w tych dwóch miastach. A, jeszcze mogę wyznaczyć gubernatora, tak? No to wyznaczam ciebie. I weźmiesz to.
Warriors all!
No i lecimy. Okej, świetnie, zmarli, ura.
E, nie, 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 nie. Najpierw hodowla, a potem robimy z niego wodza.
Ready for battle! Come, fight for us, lads!
Okej, świetnie. Teraz sobie przypomniałeś, że pokonać przeciwników. Hurra. Warynowie.
Greetings to you. I trust you come with honorable words that I can hear kindly.
Handel? Nie. Traktat do nieagresji? Oczywiście, że nie.
My friend, be welcome. The spirits of this place smile upon you.
Świetnie.
The gods bless you.
A sam traktat? Świetnie. Swebowie.
I look forward to your wisdom. What I...
Świetnie. Skirowie.
My friend, be welcome.
Czy Skierowie. Jak ten serek.
The spirits of this place smile upon you. The go-
Okej. Czemu niby? O co wam chodzi? Hateful. O! Czy jest nacjonalistą? <laughs> Nie no, żartuję. Szowinista w najczystszej postaci.
I have little...
Okej, czyli oni są już petami Rzymian, oczywiście.
Are you brave or foolish, or just mad?
Zapłacę ci, tylko się odpierdol ode mnie.
Well, speak. I will listen.
Okej, nie chcę. Chcą się ze mną napieprzeć. To niech się napieprzają.
Thirsty for battle!
Okej. I to też zrobię na produkcję żywności. Tutaj zaskoczy czyszczenie. To powinno być ok. Tak dosyć, dosyć przynajmniej. Nie wiem, z czego to jest minus trzy, bez kitu. Żaden budynek nie generuje brudu. Przynajmniej z tego, co widzę. Samą egzystencją generują brud na minus trzy. Genialne wręcz.
Thirsty for battle!
Ile zajmie wam wyleczenie się? Okej, siedem tur. Dobra, no to zrobisz to.
Okej, mam plus jeden. A czyli minus jeden.
Ready for orders.
Ile im zajmie teraz leczenie się? pięć tur. Dobra. Yy, wyłącz taksatę tego regionu. Na razie nie szkolę. A potrzebuję kasy. Znaczy kasy. Potrzebuję
Warriors all!
jak najszybciej wyleczyć tą armię. Bo delikatnie rzecz ujmując, są w dupie.
Ready for battle. We need good fighters.
Dobra. Czy tak?
Fleet ready!
Statki siedem. Ta armia jedenaście.
Warriors all!
Daje to osiemnaście. Z miasta czterech to razem daje dwadzieścia dwa.
Ready for battle!
Dobra, będzie trzeba nadal szkolić.
Thirsty for battle!
Ale najpierw muszę uspokoić tutaj sytuację.
I have little gain in wasting the day on you. What?
Okej. Się odpalił jakoś totalnie typ. Nawet nie wiem dlaczego. Jesteśmy z tej samej grupy kulturowej. Widzicie to? Germański politeizm. Wierzymy w to samo, więc religia nie może być problemem. A jest totalnie na bakier ze mną z powodu kulturowej różnicy. Tylko z czego wynika ta kulturowa różnica? Skoro jesteśmy Germanami. Dla mnie to tak wygląda jak przypierdalanie się do, dla samego przypierdalania. Ale niech będzie.
For the tribe!
Cztery tury, tak. Jest ktoś jeszcze do pohandlowania?
Ready for orders!
Szczerze nie będę kombinował. Z Warynami mógłbym pohandlować, ale im odwala szajba. A Rzymianie płoną tutaj, więc... A z Kaledończykami nie pohandluję, bo nie mają portu. Jeszcze.
Warriors all!
Dobra, no to czekamy, aż się wyleczą, nie? Nic więcej nie zrobię.
Warriors all!
Okej. Kto z kim?
Bierz sobie ją. Dobra kandydatka.
For the tribe!
Mhm, świetnie. Włączę taksatę, to będzie jak? Ok, minus, plus. No, minus będzie jak sukinsyn. Zaczekam, jak te trzy budynki się zbudują, to wtedy będę mieć pewność, że mam kasę.
Thirsty for battle!
Znaczy się kasę. Dość żywności.
Yes?
Tego nie rozumiem. Yy, niezależnie czy to jest podstawka, czy z modem. Dlaczego tutaj jest minus dwa do kontroli, jak ktoś do ciebie przychodzi z zapytaniem, czy może się hajtnąć? To jest dla mnie totalnie szczapy. No bo wyobraźcie sobie sytuację, że jesteście wodzem. Jeżeli tak jak zadecydujecie za, to nic nie tracicie. No bo wasza jest decyzja. To samo jeżeli zadecydujecie na minus. Czyli nie. Ale to nie wiem, może ja jestem taki dziwny. I nie widzę różnicy w tym.
For the tribe!
A pewnie jest jakaś, tylko ja jej nie znam albo nie widzę. Ale tak też jest w podstawce, więc to jest yy, nie wina moda. Tylko podstawki. Ale z drugiej strony mod... Mod. Yy, mod mógłby to zmienić. Ale nie zmienił. Więc... I tak źle, i tak niedobrze. Fakt, że przyszł poprzednią bitwę ten typ, to też jest jakiś cud. To tak przy okazji. Ale dobra. Koniec pierniczenia. Hmm. Jak wygląda sytuacja moja polityczna? Pogarsza im się. Ale wątpię, żeby zaczęli z powodu tego wojny. Boże, jak ja nie lubię Piktów. Z Saksami chciałbym zrobić pokój, ale oni się szarpią ze mną.
Welcome. Speak. Come on.
Plus nie mam kasy, żeby ich przekupić.
Thirsty for battle!
Ile ci topornicy kosztują?
Come, fight for us, lads!
Okej. Dobra, nie będę przez zimę ich szkolił. Szczerze? Zrobimy to inaczej, mam plan. Tak czy jak w następnej turze te budynki zeskoczą, więc nie ma sensu, żebym teraz tego nie wyłączał. Okej.
For the tribe!
No to lecimy. Świetnie, mogę mieć trzy armie. Mam dość żywności.
O, dokładnie tam zaczęli, gdzie ja. Oby skończyli tak samo jak ja.
Warriors all!
W cieniu innych frakcji, rzecz jasna. Tutaj stoi ich jedna armia. Tutaj siedzą Saksowie. Tutaj jakaś flota ich jest. Totalnie szczapy. Na nich płyną ci
Thirsty for battle!
Getowie.
Ready for battle!
Mam tysiąc przychodu. Mam dwa miasta. Wiadomo, nie jest to sporo, ale zawsze to coś.
Warriors all!
Dobra, tutaj będę kończyć ten odcinek. Bardzo dziękuję, że wytrwaliście do tego momentu. Jeżeli wam się podobało, to bardzo bym prosił, abyście pozostawili polubienie i komentarz. Ponadto, jeżeli chcielibyście być na bieżąco, to polecam wam zostawić subskrypcję i włączyć powiadomienia. No to cóż, widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!